jedenastego listopada Wilno. Trzecim haslem w tym zestawieniu, które naturalnie w tym dniu zamyka ten ciąg, jest oczywiście marszałek Józef Piłsudski.
Dlatego nie tylko Dzień Niepodległości, ale właściwie każde polskie święto skupia się właśnie tu, w mauzoleum Matki i Serca Marszałka na Rossie.
I właśnie dlatego naszą dzisiejszą edycję rozpoczynamy od przypomnienia związku Wilna i Wileńszczyzny z odzyskaniem przez Polskę niepodległości.
A także przypomnijmy o tym, jak Polacy na Litwie zwykle obchodzą to święto. Na Litwie jedenastego listopada nie jest dniem wolnym od pracy, a w litewskich podręcznikach historii ten dzień tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wiązany jest tylko z zakończeniem pierwszej wojny światowej i powołaniem pierwszego rządu tworzonej właśnie Republiki Litewskiej. Być może dlatego niewielu Polaków na Litwie kojarzy tę datę z przekazaniem władzy wojskowej, a potem także cywilnej w odradzającej się Rzeczypospolitej na ręce Józefa Piłsudskiego. Krajanie naczelnego wodza pamiętają jednak, że właśnie w Wilnie spoczęło serce święta niepodległości i przychodzą tu już od siedemdziesięciu siedmiu lat.
Wstałem. Wstałem. Wstałem.
Ostatnio na Rossie nie widuje się już litewskiej warty honorowej, chociaż nie tak dawno pokłony i wieńce marszałkowi składali także prezydenci i premierzy Litwy. Historycy przypominali jego litewskie pochodzenie i rodziła się nadzieja na nowe, bardziej obiektywne postrzeganie Piłsudskiego. Jednak wciąż pozostaje on uosobieniem polskiego imperializmu i ekspansjonizmu, wrogiem nowej Litwy i zaborcą kolebki litewskiej państwowości. Młodzież Wileńszczyzny już od dwudziestu lat właśnie w dniu jedenastego listopada przypomina swoim rodakom i wszystkim mieszkańcom ziemi wileńskiej, że twórca drugiej Rzeczpospolitej urodził się właśnie tu, kilkadziesiąt kilometrów na północ od Wilna, w Zułowie.
Na cześć marszałka Józefa Piłsudskiego. Przytuj!
O świcie spod dębu zasadzonego w miejscu dworku, w którym przyszedł na świat marszałek, wyrusza harcerska sztafeta niepodległości. Po kilku godzinach w samo południe przybywa na Rossę i rozwija tu najdłuższą na Litwie polską flagę o długości stu dwudziestu trzech metrów. Właśnie tyle lat Polski nie było na mapie Europy. Przywrócił ją i dał nowe granice Józef Klemens Piłsudski, ochrzczony w Powiewiórce koło Zułowa. Mały Ziuk miał siedem lat, gdy spłonął rodzinny dwór, a duża rodzina przeniosła się do Wilna. Tu dorastał i uczył się w murach dawnego Uniwersytetu Wileńskiego, gdzie po likwidacji Alma Mater Vilnensis rozmieściło się rosyjskie gimnazjum. Tu rosła w nim nienawiść do zaborcy wyniesiona z domu.
Tu zaangażował się w nielegalną działalność, tu przeżył pierwsze aresztowania, zesłania, powrót i wielką miłość. Tu zaangażował się w działalność polityczną, a nawet terrorystyczną i stąd musiał uciekać, by powrócić dopiero na Wielkanoc tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku już na czele Wojska Polskiego, które wygoniło z Wilna bolszewików. Wówczas jeszcze Piłsudski nie tracił nadziei na odbudowę polsko-litewskiej unii w nowoczesnej postaci, ale przywódcy litewscy i białoruscy obawiali się polskiej dominacji jeszcze bardziej niż bolszewików. Po bitwie warszawskiej i kolaboracji Litwinów z Rosją Sowiecką powrócił do Wilna jako stolicy Litwy Środkowej, prowizorycznego państwa, jakie powołał do życia zbuntowany na prośbę wodza generał Lucjan Żeligowski. Historyczne sentymenty przegrały z nowoczesnym nacjonalizmem. Wileńszczyzna weszła w skład drugiej Rzeczypospolitej, nawet nie żądając autonomii. Przyjeżdżając do Wilna, zamieszkiwał w Pałacu Rzeczypospolitej, dawnej siedzibie rosyjskiego generalgubernatora, dziś Pałacu Prezydenta Litwy. Lubił odpoczywać w Druskiennikach nad Niemnem, a w ostatnich latach swego życia każdą wolną chwilę spędzał w Pikieliszkach, dworku nieopodal Wilna, który przypominał mu beztroskie dzieciństwo. Tu swoistym hołdem dla marszałka są doroczne dożynki, największe święto rejonu wileńskiego, w którym od lat rządzi Akcja Wyborcza Polaków na Litwie. Czy kiedyś, podobnie jak w Sulejówku, powstanie tu Muzeum Upartego Żmudzina, jak mawiał o sobie, trudno powiedzieć, bo przed kilku laty nie powiodła się próba nazwania alejki prowadzącej do dworu ulicą Józefa Piłsudskiego. Moskiewski sowietyzm ani litewski nacjonalizm nie tknęły jednak bazaltowej płyty na Rossie, gdzie kazał pochować się wśród wiernych żołnierzy u stóp matki. Nieznane są natomiast losy innej narodowej relikwii. Mózg marszałka po śmierci został przekazany do badań naukowych na Wileńskim Uniwersytecie Stefana Batorego. Wybuch drugiej wojny, agresja sowiecka, a potem okupacja niemiecka i wreszcie powrót komunistów sprawiły, że w tym zamieszaniu niezwykły obiekt badań gdzieś zawieruszył się, a może został zbyt dobrze ukryty. Na osłodę pozostaje skromna, ale niezwykle wymowna pamiątka w miejscu dla Piłsudskiego najważniejszym w Wilnie, do którego także dziś tłumnie przychodzą Polacy z Litwy i całego świata. Jedno z tysięcy wot złożonych u stóp Panny, co w ostrej świeci bramie.
Nasza szkoła obchodzi sto lat. Żyjemy tutaj jak z bratem brat. Życzymy paniom Dzieciom to, co najlepsze na świecie.
Imponujący jubileusz uczciła niewielka szkoła podstawowa w Kolonii Wileńskiej na przedmieściach Wilna, bo właśnie mija sto lat odrodzenia polskiego szkolnictwa na Litwie. Jesienią tysiąc dziewięćset piętnastego roku niemieckie władze okupacyjne na zajmowanych terenach carskich guberni wileńskiej i kowieńskiej pozwoliło tworzyć szkoły w językach mieszkających tu narodowości, w tym także polskie.
Miesto istorija, tiek ir mokyklos istorija.
To jest wyjątkowa rocznica zarówno w dziejach szkoły, jak i naszego miasta, bo niewiele nawet litewskich szkół w Wilnie może poszczycić się tak długą i piękną historią.
Mokykla, kuri savo istorijoje turi, na, daug labai gražių ir prasmingų datų.
Nie zachowały się pierwsze budynki szkoły w Kolonii Wileńskiej, wówczas nowego osiedla zamożnych kolejarzy, ale nawet obecny gmach liczy prawie pięćdziesiąt lat. Nie jest duży, więc uroczystości jubileuszowe przeniesiono do pobliskiego Centrum Kultury w Nowej Wilejce. Nie mogło jednak zabraknąć rodzinnego spotkania w starych murach.
Takim pozytywem, atutem naszej szkoły jest atmosfera rodzinna, bo szkoła jest nieduża stosunkowo, jest sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt dzieci, plus do tego jeszcze grono nauczycielskie trzydzieści osób, także w sumie dwieście osób. Jest spokój, jest bardzo piękny teren. Nawet nauczyciele ci, co kiedyś uczyli się tutaj w szkole, teraz kontynuują tutaj pracę, mamy sześć takich osób.
Z punktu widzenia dziecka wtedy to była przede wszystkim szkoła strasznie przyjazna. Nauczyciele bardzo przyjaźni, swojskie, malutkie. Mieliśmy w pierwszej klasie lekcje jeszcze razem z klasą mojego brata, pierwsza i trzecia. Klasy były nieduże, uczyła jedna nauczycielka w jednej klasie, w jednym rzędzie siedziały, siedziała pierwsza klasa, w drugim trzecia. Czułem się jak u mamy, jak w domu.
Dzieje tej szkoły są żywą historią polskiego szkolnictwa na Wileńszczyźnie. Najpierw nauka w domach prywatnych, potem już w drugiej Rzeczypospolitej budowa drewnianej szkółki powszechnej imienia Syrokomli, która ciągle się rozrastała, aż została zamknięta przez hitlerowców. Wówczas w Kolonii Wileńskiej uczono na tajnych kompletach.
Ten stosunek, szacunek do szkoły pochodzi właśnie od dziadka, od jego czterech braci i siostry. I wszyscy kończyli tą szkołę podstawową. Tutaj też w powojennym budynku uczyła się moja mama.
Byłam uczennicą tej szkoły. Tu uczyła się też moja mama kiedyś na kompletach tajnych. Tu jest nauczycielką i uczyła się kiedyś moja siostra, jej dzieci tu uczyły się, moje też, także to jest taka rodzinna szkoła.
Więc weź się patrz, rano biegnie.
I od razu po wojnie powstały klasy rosyjskie, ale zaraz po paru latach były już i polskie, litewskie troszkę później.
W ten czas nie było tej tendencji y, uciekania Polaków do szkoły rosyjskiej. Odwrotnie, starali się, znaczy, różnymi sposobami jakoś więcej podtrzymać to. Nie było takiej y, skłonności, żeby nie iść do polskiej szkoły, a pójść do rosyjskiej. Takiego nie było.
Niestety z biegiem lat szkoła stała się nawet trójjęzyczna i chociaż klasy polskie stawały się coraz mniej liczne, nawet w najtrudniejszych czasach szkoła nie zatraciła polskiego ducha.
To były trzy, trzy szkoły pod jednym dachem. Dyrektorem wtedy był pan Ilarion Sześcierennik. Bardzo dobry był też nauczyciel pan Domański, matematyka zawsze była na wysokim poziomie. To była inteligencja rosyjska, którzy bardzo dobrze znali język polski. Nawet dużo lepiej, dużo lepiej niż niektórzy Polacy.
Kolonia wileńska zawsze była wielonarodowa, o czym na przykład Konwicki pisze, kolega Rosjanin, kolega Niemiec, kolega Żyd. I jednak moda na rusyfikację, przecież dużo Polaków uczyło się wówczas w rosyjskiej klasie. Moje koleżanki uczyły się w rosyjskiej klasie, sąsiadki, Polki.
No zawsze w każdej klasie polskiej znalazł się ktoś, kto nie chciał się wpisywać do pionierów na przykład. Ja się nie wpisałem, mój kolega Janek Sobolewski też nie. Nauczyciele tam troszkę pomaradzili, z rodzicami porozmawiali, jak rodzice podtrzymali, że też nie, nie było żadnych problemów. Każdy to pewnie gdzieś tam w domu coś miał. No, jak chodziłem do szkoły, jak nie było ciemno, to przez cmentarz w Kolonii Wileńskiej przechodziłem koło grobów akowców. Ja swoje wiedziałem już wtedy oczywiście, nie bez powodu nie wpisałem się do pionierów, ale to się nie przekładało na relacje dzieci między sobą.
Bardzo wykształconych ludzi dużo było. Każdy jakoś tak miał jakiś honor, żeby rozmawiać z tym człowiekiem, który do niego zwraca się w tym samym języku. I tak ludzie, wiesz, wszyscy umieli i po polsku, i po rosyjsku, po białorusku. No Litwinów tutaj nie było dużo. Wiesz, teraz taka, teraz asymilacja jest i dlatego o wiele więcej ludzi jest, niestety, Litwinów.
A poza tym przecież przypomnijmy, kto tu mieszkał. Pani Zofia Gulewicz, która była i pierwszym choreografem, prawda, zespołu Wilia i która uczyła tutaj też tańców. Pamiętam, jak w pierwszej klasie chodziłam na tańce do pani Zofii, ale potem jakoś nie miała czasu już dla szkoły, już raczej y, swój czas poświęcała zespołowi Wilia.
Właśnie ta szkoła pomogła przedwojennej tancerce Warszawskiego Teatru Wielkiego odnaleźć się w sowieckich realiach powojennego Wilna i trafić do zespołu Wilia, który stał się jej życiową pasją. Tradycje zaszczepione tu przez panią Zofię zaowocowały na fali polskiego odrodzenia, kiedy to powstał zespół pieśni i tańca Strumyk, duma tej szkoły, który także obchodzi w tym roku jubileusz dwudziestopięciolecia.
No wtedy w naszej szkole były tylko cztery klasy polskie. Przyjechał taki były mieszkaniec naszej kolonii, pan Aleksander Dawidowicz, i zaproponował nam, żeby tutaj powstał zespół. Rozwijał się strumyk dzięki temu, że szkoła się rozwijała. Były cztery klasy, a potem coraz więcej, więcej, no i, i, i potem szkoła osiągnęła te dziesięć klas, że powiedzieli, że oni muszą tańczyć w strumyku. I tak moja córka, która dawno skończyła szkołę i studia skończyła, ona nadal tańczy w zespole i dzisiaj mają próbę.
Podczas uroczystości jubileuszowej, na której przypomniano dzieje szkoły w kolonii wileńskiej i zaprezentowano jej współczesny dorobek artystyczny, nie zapomniano także o jednym z najbardziej znanych wychowanków, Tadeuszu Konwickim. Pierwszą szkołę swego ojca odwiedziła też niedawno Maria Konwicka.
Taka osoba tylko tutaj mogła się właśnie wzmacniać duchowo, by takie książki stworzyć, bo w tych pięknych wzgórzach, także podnosząc kielich mleka, recytowali swe wiersze Mickiewicz, Zano, Dyniec i inni filomaci, filareci. No i, no i, i także ta przyroda. A twórczość Konwickiego jestem osobiście zafascynowany bardzo.
Dziś szkoła w kolonii wileńskiej nie jest już tak liczna jak przed laty i właśnie brak uczniów staje się największym zagrożeniem. W tym roku do pierwszej klasy polskiej zapisało się tylko trójka uczniów. Rosyjska jest bardziej liczna, ale najwięcej pierwszaków ma dziś pobliska nowoczesna szkoła litewska, zbudowana tuż po odzyskaniu przez Litwę niepodległości.
Czasami dzieci idą do litewskich klas, czasami wybierają miasto rodzice, a nie naszą szkołę.
No, uczniów nie mamy dużo, chciałoby się oczywiście więcej, żeby te klasy były bardziej liczne i szczególnie polskie klasy byłyby bardzo, bardziej liczne.
Od pierwszej klasy do ostatniej, z bratami wspólnym celem.
Pedagodzy nie tracą jednak nadziei, że renoma polskiej szkoły pozwoli jej przetrwać niż demograficzny, a przyszłe pokolenia Polaków z kolonii i okolic będą chciały nie tylko uczyć swe dzieci w języku ojczystym, ale też wychowywać je w rodzimej kulturze.
To, że była większa uwaga poświęcana wychowaniu, nie tylko nauce. To, że fakt, że byliśmy uczniami polskich szkół, sam w sobie już miał dla nas znaczenie, więc zawsze jakoś tam staraliśmy się, staraliśmy się trzymać fason i nie zepsuć opinii. Poczucie wspólnoty i zaangażowania, tego, że ta szkoła ma znaczenie nie tylko jako po prostu szkoła dla dziecka, ale również jako coś, co utrzymuje i tworzy tą wspólnotę.
Tuż po śmierci marszałka Piłsudskiego jego pamięć na Wileńszczyźnie uczczono między innymi wybudowaniem stu szkół jego imienia.
Niektórych z tych szkół stoją i nawet działają do dziś, ba, często są to właśnie polskie szkoły, niestety żadna z nich nie nosi już imienia marszałka.
I raczej nic nie wskazuje na to, by sytuacja miała się zmienić. Ale jednak już wkrótce, za trzy lata Polska i Litwa będą obchodziły stulecie odzyskania niepodległości. Być może wtedy nastąpi jakiś przełom.
Chciałoby się wierzyć, ale na pewno za tydzień na Państwa ekranach ponownie Wilnoteka i jak zwykle zapraszamy do Wilna.